Restauracja Pod Orłem w centrum Krakowa tętniła życiem tego chłodnego listopadowego wieczoru. Przy stoliku w rogu siedział samotnie 70-letni Stanisław Kowalski, były pułkownik Wojska Polskiego. Jego siwe włosy były starannie uczesane, a na piersi błyszczała mała odznaka weterana. Zamówił tradycyjny żurek i kawałek chleba, jak zawsze w rocznicę śmierci swojego syna. Niedaleko niego usiadła grupa sześciu nastolatków, uczniów miejscowego liceum. Głośno rozmawiali o swoich planach na weekend, śmiejąc się i żartując. Ich beztroska kontrastowała z ciszą otaczającą starego mężczyznę. Kelnerka, młoda dziewczyna o imieniu Anna, podeszła do stolika weterana z gorącą zupą. Zauważyła jego smutny wzrok skierowany w okno, gdzie padał drobny deszcz. Krople spływały po szybie jak łzy, odbijając światła ulicznych latarni. „Czy wszystko w porządku, panie Stanisławie?” zapytała cicho. Znała go z wcześniejszych wizyt. Mężczyzna skinął głową, próbując się uśmiechnąć. „Tak, dziękuję, Anno, po prostu wspominam. Dzisiaj jest trudny dzień.” Nastolatki przy sąsiednim stoliku zaczęli zwracać uwagę na samotnego staruszka. Jeden z nich, wysoki chłopak o imieniu Marcin, szturchnął kolegę i wskazał na weterana. „Patrz, dziadek znowu tu siedzi sam jak palec”, szepnął, ale wystarczająco głośno, żeby inni usłyszeli. Dziewczyna o imieniu Kasia zachichotała. „Może czeka na swoją dziewczynę z domu opieki?” Stanisław usłyszał ich słowa, ale postanowił je zignorować. Wziął łyżkę zupy do ust, starając się skupić na ciepłym smaku, który przypominał mu dom z dzieciństwa. Jego dłonie lekko drżały, nie z wieku, ale z emocji. Nie wiedział, że ten wieczór odmieni życie wszystkich obecnych w restauracji. Nastolatki, zachęcone brakiem reakcji ze strony starszego mężczyzny, zaczęły być coraz śmielsze w swoich komentarzach. Tomek, najgłośniejszy z grupy, udawał, że czyta gazetę jak staruszek, przybierając przesadnie skupioną minę. „O, widzę, że dziadek ma odznakę”, powiedział Marcin, wskazując na pierś Stanisława. „Pewnie dostał ją za długie życie. Albo za to, że przetrwał wojnę z dinozaurami”, dodała Kasia, wywołując wybuch śmiechu wśród przyjaciół. Stanisław zacisnął dłonie na łyżce. Jego odznaka była pamiątką po służbie w jednostce specjalnej, gdzie ryzykował życiem dla ojczyzny. Otrzymał ją za akcję ratunkową w Afganistanie, podczas której uratował życie 5 żołnierzy. Ale ci młodzi ludzie tego nie wiedzieli i nie chcieli wiedzieć. Anna, kelnerka, zauważyła rosnące napięcie. Podeszła do stolika nastolatków z menu deserów, mając nadzieję, że odwróci ich uwagę. „Może państwo chcieliby coś słodkiego?” zapytała, starając się zachować profesjonalny ton. „Tak, może dziadek chciałby trochę cukru do kawy”, zaśmiał się Tomek.
Słyszałem, że starzy ludzie lubią bardzo słodkie rzeczy. Pewnie już nie czują smaku. Jego przyjaciele wybuchnęli śmiechem. Jedna z dziewczyn, Ola, zaczęła naśladować sposób chodzenia starszej osoby, kołysząc się przesadnie i udając, że ma problemy z równowagą. Może też potrzebuje okularów do czytania menu, dodała złośliwie. Stanisław poczuł, jak serce bije mu szybciej. Wspomnienia z przeszłości zaczęły napływać. Obrazy z misji wojskowych, twarze kolegów, którzy nie wrócili do domu. Jego syn też służył w wojsku, zanim zginął w wypadku samochodowym 5 lat temu. Piotr miałby teraz 35 lat, może własne dzieci. Stary weteran spojrzał na swoje drżące dłonie i postanowił dokończyć posiłek jak najszybciej. Nie chciał sprawiać kłopotów, ale słowa młodych ludzi raniły go głębiej, niż mógłby przyznać. Nastolatki, widząc, że starszy mężczyzna nie reaguje na ich żarty, postanowiły popchnąć sprawę dalej. Marcin wstał ze swojego miejsca i podszedł bliżej stolika Stanisława, udając, że idzie do toalety. Przepraszam, dziadku, powiedział głośno. Czy mógłby pan opowiedzieć nam o starych czasach? Pewnie pamiętał pan jeszcze konie i wozy. Jego przyjaciele parsknęli śmiechem. Kasia dołączyła do żartów. A może opowie nam, jak wyglądał świat przed wynalezieniem internetu? Albo jak się żyło bez telefonów komórkowych? Pewnie pisał listy gęsim piórem, dodał Tomek, udając, że pisze w powietrzu. Stanisław podniósł wzrok z nad talerza. Jego niebieskie oczy, kiedyś pełne determinacji żołnierza, teraz wyrażały głęboki smutek. Widział w tych młodych twarzach brak szacunku, którego sam nigdy nie okazał starszym. Jego rodzice uczyli go, że starość to mądrość i doświadczenie, które należy szanować. Młodzi ludzie, powiedział cicho, może po prostu pozwolicie mi dokończyć kolację w spokoju? Tomek udał, że nie słyszy. Co pan mówi? Może pan mówić głośniej, słuch już nie ten co kiedyś. Ola dołączyła do zabawy. A może potrzebuje pan aparatu słuchowego? Mój pradziadek też miał taki problem. Inne osoby w restauracji zaczęły zwracać uwagę na sytuację. Starsze małżeństwo przy oknie wymieniło zaniepokojone spojrzenia. Mężczyzna w średnim wieku przy barze odłożył telefon i zaczął obserwować scenę z rosnącą dezaprobatą. Anna, kelnerka, podeszła ponownie do stolika nastolatków. Proszę państwa, może wrócimy do naszych miejsc. Inne osoby próbują spokojnie zjeść kolację. Ależ my tylko rozmawiamy z dziadkiem, odparł niewinnie Marcin. Prawda, dziadku? Lubi pan towarzystwo młodych ludzi? Pewnie przypomina mu to o własnej młodości. Stanisław poczuł, jak łzy napływają mu do oczu. Nie płakał od pogrzebu syna, ale teraz emocje zaczęły go przytłaczać. Wspomnienia, samotność i brak szacunku ze strony młodego pokolenia. Wszystko to złożyło się na moment, którego nie mógł już dłużej wytrzymać.
Łzy zaczęły spływać po pomarszczonych policzkach Stanisława. Starał się je powstrzymać, ale emocje były silniejsze. Jego ramiona zadrżały, a dłonie zacisnęły się na serwetce. Przez chwilę w restauracji zapanowała cisza. Nawet muzyka w tle wydawała się cichsza. Nastolatki nagle ucichły. Widok płaczącego starszego mężczyzny sprawił, że ich śmiech uwiązł w gardłach. Marcin cofnął się o krok, niepewny, co robić dalej. Jego pewność siebie nagle zniknęła. Czemu on płacze? Szepnęła Ola do Kasi, nagle czując się niekomfortowo. Może przesadziliśmy? Dodał cicho jeden z chłopców, Paweł, który do tej pory milczał. Stanisław próbował wytrzeć łzy, ale ciągle napływały nowe. Wspomniał swojego syna Piotra, który zginął w wieku 30 lat. Pomyślał o żonie, która zmarła 3 lata temu na raka, o kolegach z wojska, z którymi stracił kontakt, o samotności, która stała się jego codziennym towarzyszem, o tym, jak bardzo tęskni za czasami, gdy miał rodzinę, cel, poczucie przynależności. Przepraszam, wyszeptał, wstając od stolika. Nie chciałem sprawiać kłopotów, po prostu dzisiaj jest rocznica śmierci mojego syna. Anna szybko podeszła do niego z chusteczkami. Panie Stanisławie, proszę nie przepraszać. To nie pan sprawia kłopoty. Spojrzała znacząco na grupę nastolatków, którzy nagle wyglądali na bardzo młodych i zagubionych. Ich wcześniejsza pewność siebie zniknęła, zastąpiona przez niepokój i poczucie winy. Tomek, który wcześniej był najgłośniejszy, teraz siedział cicho, wpatrując się w swoje dłonie. Kasia poczuła, jak żołądek ściska jej się z wstydu. Nigdy wcześniej nie widziała, jak jej słowa mogą tak bardzo kogoś zranić. Starsze małżeństwo przy oknie wstało i podeszło do Stanisława. Kobieta delikatnie dotknęła jego ramienia. Czy wszystko w porządku? Zapytała łagodnie. Stanisław skinął głową, wciąż walcząc z łzami. Tak, dziękuję. Po prostu czasami przeszłość wraca z całą siłą. Atmosfera w restauracji stała się napięta. Wszyscy czuli, że stało się coś ważnego, coś, co zmieniło nastrój całego wieczoru. Mężczyzna w średnim wieku, który wcześniej obserwował sytuację z baru, podszedł do stolika Stanisława. Miał na sobie ciemny garnitur i wyglądał na kogoś ważnego. W jego oczach było współczucie i determinacja. Przepraszam, czy mogę się przedstawić? Powiedział, wyciągając rękę. Jestem Andrzej Nowak, dziennikarz z Gazety Krakowskiej. Czy to przypadkiem nie jest pan pułkownik Kowalski? Stanisław podniósł zaskoczony wzrok. Tak, to ja, ale skąd pan mnie zna?
Pisałem artykuł o weteranach misji pokojowych 2 lata temu. Pański syn Piotr też służył w wojsku, prawda? Pamiętam zdjęcie z pana awansu na pułkownika. Piotr stał obok pana, tak dumny ze swojego ojca. Miał na sobie mundur porucznika. Na wspomnienie syna Stanisław ponownie poczuł łzy w oczach. Tak, Piotr. Zginął 5 lat temu w wypadku samochodowym. Jechał odwiedzić rannego kolegę w szpitalu. Nastolatki przy sąsiednim stoliku słuchały tej rozmowy z rosnącym zdziwieniem. Nagle stary mężczyzna, z którego się śmiali, stał się kimś prawdziwym, kimś z historią i bólem, kimś, kto stracił dziecko. Andrzej usiadł obok Stanisława. Pański syn opowiadał mi kiedyś o panu podczas wywiadu. Mówił, że jest pan jego bohaterem, że służył pan w najtrudniejszych misjach i zawsze stawiał dobro kraju ponad własne bezpieczeństwo. Wspominał, jak uczył go pan honoru i odpowiedzialności. Piotr zawsze przesadzał, powiedział cicho Stanisław, ale w jego głosie słychać było dumę. Był lepszym żołnierzem niż ja i lepszym człowiekiem. Marcin, który wcześniej drwił ze staruszka, poczuł, jak robi mu się gorąco. Spojrzał na swoich przyjaciół i zobaczył w ich oczach to samo – wstyd i żal. Pomyślał o swoim dziadku, który zmarł, gdy był mały. Czy ktoś też się z niego śmiał, gdy był stary i samotny? Anna przyniosła Stanisławowi świeżą herbatę. Panie pułkowniku, może opowie nam pan o swojej służbie. Jestem pewna, że wszyscy chętnie posłuchają. Nastolatki wymieniły niepewne spojrzenia. Czy po tym, co zrobiły, mają prawo słuchać jego historii? Czy zasługują na to, żeby poznać prawdę o człowieku, którego tak okrutnie potraktowały? Stanisław wytarł oczy i spojrzał na zebrane wokół niego osoby. Po chwili wahania zaczął mówić cichym, ale pewnym głosem. W jego tonie słychać było lata doświadczenia i mądrości. Służyłem w wojsku przez 35 lat. Byłem w misjach pokojowych w Bośni, Afganistanie, Iraku. Widziałem rzeczy, których żaden człowiek nie powinien widzieć. Ale widziałem też piękno ludzkiej solidarności w najgorszych momentach. Andrzej, dziennikarz, skinął głową. Pamiętam, że otrzymał pan Krzyż Walecznych za akcję ratunkową w Afganistanie. Czy mógłby pan opowiedzieć o tym? To była zwykła robota, odparł skromnie Stanisław. Moi ludzie zostali otoczeni przez wroga w górskim przełęczy. Nie mogłem ich zostawić. Każdy dowódca zrobiłby to samo. Nastolatki słuchały w milczeniu. Kasia poczuła łzy w oczach, myśląc o tym, jak okrutnie się z nim obchodziły. Wyobraziła sobie tego człowieka jako młodego żołnierza, ryzykującego życie dla innych.
Najgorsze było to, kontynuował weteran, że po powrocie z misji ludzie często nie rozumieli, przez co przeszliśmy. Młode pokolenie myśli, że wojna to tylko filmy i gry komputerowe. Nikt nie mówi o prawdziwej cenie pokoju. Tomek skulił się na swoim krześle. Właśnie wczoraj grał w grę wojenną, śmiejąc się z wirtualnych eksplozji. Teraz te obrazy wydawały mu się obrzydliwe. Mój syn Piotr chciał pójść w moje ślady, powiedział Stanisław. Jego głos stał się jeszcze cichszy. Służył w jednostce specjalnej. Był dobrym żołnierzem, lepszym niż ja. Ale życie, życie czasami jest okrutne. Przeżył 3 misje zagraniczne, żeby zginąć na polskiej drodze. Starsze małżeństwo przy oknie słuchało z uwagą. Mężczyzna też był weteranem, choć z wcześniejszej epoki. Jego żona delikatnie ściskała jego dłoń. Po śmierci Piotra zostałem sam, kontynuował Stanisław. Żona zmarła 3 lata później na raka. Czasami przychodzę tutaj, do tej restauracji, bo Piotr lubił tu jeść pierogi. Czuję się wtedy bliżej niego. To jedyne miejsce, gdzie jeszcze go pamiętają. Anna wytarła łzy z oczu. Inne osoby w restauracji też były wyraźnie poruszone. Marcin nagle wstał ze swojego miejsca. Jego przyjaciele spojrzeli na niego zaskoczeni. Chłopak podszedł powoli do stolika Stanisława, nie wiedząc, co powiedzieć. Jego młoda twarz wyrażała głęboki wstyd i skruchę. Marcin stanął przy stoliku Stanisława. Jego młoda twarz wyrażała głęboki wstyd. Pozostali nastolatki obserwowali go z napięciem, nie wiedząc, co zamierza zrobić. W restauracji panowała cisza, jakby wszyscy wstrzymali oddech. Panie pułkowniku, zaczął niepewnie, jego głos drżał. My bardzo przepraszamy za to, co się stało. To było okropne. Stanisław podniósł wzrok na wysokiego chłopaka. W jego oczach nie było gniewu, tylko smutek i zmęczenie. Ale też coś jeszcze. Rodzaj zrozumienia, jakby widział w tym chłopcu siebie z młodych lat. Nie wiedziałem, kim pan jest, kontynuował Marcin. To nie usprawiedliwia naszego zachowania, ale nigdy nie spotkałem prawdziwego bohatera. Myślałem, że bohaterowie to tylko postacie z filmów. Kasia też wstała i dołączyła do Marcina. Łzy spływały po jej policzkach. Tak bardzo nam przykro. Mój dziadek też walczył w wojnie. Gdyby wiedział, jak się zachowałam, zawsze mówił mi, żeby szanować starszych, a ja... Jeden po drugim wszyscy nastolatki podeszli do stolika weterana. Tomek, który wcześniej był najgłośniejszy w drwinach, teraz ledwo mógł wydobyć z siebie słowa. Panie pułkowniku, czy mógłby pan nam opowiedzieć więcej o swojej służbie? Chcielibyśmy się dowiedzieć, jak naprawdę wygląda służba dla ojczyzny. Chcemy zrozumieć. Ola, która naśladowała chód starszej osoby, teraz stała z opuszczoną głową.
Przepraszam za to, co robiłam, to było okropne i głupie. Paweł, który wcześniej milczał, ale też się śmiał, dodał: czy mógłby pan nam wybaczyć? Wiemy, że nie zasługujemy na to, ale... Stanisław spojrzał na młode twarze wokół siebie. Widział w nich szczerą skruchę i chęć naprawienia błędu. Pomyślał o swoim synu Piotrze, który w ich wieku też czasami robił głupie rzeczy, ale zawsze potrafił przyznać się do błędu i go naprawić. Usiądźcie, powiedział łagodnie. Opowiem wam o prawdziwej służbie, ale nie o tej z filmów, o tej prawdziwej, trudnej, ale ważnej. O tym, co znaczy odpowiedzialność za innych. Anna przyniosła dodatkowe krzesła, a inne osoby w restauracji też zaczęły się zbliżać. Atmosfera zmieniła się całkowicie. Z napięcia i wstydu na ciekawość i szacunek. Andrzej, dziennikarz, wyjął notatnik. Czy mogę nagrać tę rozmowę? To powinna być historia, którą usłyszy więcej ludzi. Stanisław zaczął opowiadać o swojej pierwszej misji w Bośni. Nastolatki słuchały z zapartym tchem, gdy opisywał, jak jego oddział pomagał ewakuować cywilów z ostrzeliwanej wioski. Jego głos był spokojny, ale pełen emocji. Najważniejsze w wojsku to nie broń czy odwaga, mówił spokojnie. To odpowiedzialność za innych ludzi, za swoich żołnierzy, za cywilów, za przyszłe pokolenia, za was. Ola, która wcześniej naśladowała chód starszej osoby, teraz słuchała każdego słowa. Czy nie bał się pan śmierci? Oczywiście, że się bałem, odparł szczerze Stanisław. Każdy normalny człowiek się boi, ale czasami strach musi ustąpić miejsca obowiązkowi. Czasami musisz zrobić to, co słuszne, nawet jeśli się boisz. Opowiedział im o nocy, gdy jego patrol został zaatakowany w Afganistanie, jak przez 8 godzin bronili pozycji, czekając na wsparcie. Jak jeden z jego żołnierzy, 19-latek, uratował życie całej grupie, ginąc przy tym sam. Miał wasz wiek, powiedział, patrząc na nastolatków. Nazywał się Michał, pochodził z małej wioski pod Tarnowem. Jego rodzice do dziś przysyłają mi kartki na święta. Mówią, że to pomaga im przetrwać żałobę. Tomek wytarł oczy. Jak pan to wytrzymuje? Te wszystkie straty, samotność. Stanisław zastanowił się przez chwilę. Wytrzymuję, bo wiem, że to, co robiliśmy, miało sens. Że dzięki naszej służbie ktoś mógł żyć w pokoju. Że dzieci mogły iść do szkoły zamiast uciekać przed bombami. Że matki mogły spać spokojnie, wiedząc, że ich dzieci są bezpieczne. Andrzej notował każde słowo. Ta rozmowa była czymś więcej niż wywiadem. To była lekcja historii i człowieczeństwa. A co z panem synem? Zapytała cicho Kasia. Jak to było być ojcem żołnierza?
Stanisław uśmiechnął się smutno. Piotr był dumny z naszej rodzinnej tradycji. Chciał służyć, pomagać innym, ale jako ojciec zawsze się martwiłem. Każdy telefon w nocy mógł być tym ostatnim. Zginął w drodze do szpitala, gdzie miał odwiedzić rannego kolegę z jednostki. Do końca myślał o innych. Restauracja wypełniła się niezwykłą atmosferą. Inne stoliki opustoszały, gdy goście podchodzili bliżej, by słuchać opowieści Stanisława. Nawet kucharz wyszedł z kuchni i stanął w drzwiach, wycierając ręce w fartuch. Wie pan, powiedział Marcin, my nigdy nie myśleliśmy o wojsku poważnie. To dla nas były tylko gry i filmy. Nie rozumieliśmy, że za tym stoją prawdziwi ludzie z prawdziwymi historiami. To naturalne, odparł Stanisław. Ja też w waszym wieku myślałem, że wojna to przygoda. Dopiero później zrozumiałem, jaka to odpowiedzialność, że każda decyzja może kosztować kogoś życie. Kasia zapytała o rodziny żołnierzy. Jak pana żona znosiła te wszystkie wyjazdy? To musiało być bardzo trudne. Maria była silną kobietą, powiedział Stanisław z czułością w głosie. Wiedziała, że służba to moje powołanie, ale nie było łatwo. Czasami wracałem po miesiącach nieobecności i musiałem na nowo poznawać własnego syna. Piotr dorastał bez ojca przez długie okresy. Opowiedział im o listach, które pisała Maria, gdy był na misjach. O tym, jak Piotr jako mały chłopiec rysował obrazki dla taty żołnierza. O świętach spędzonych daleko od domu, gdy jedynym prezentem była wiadomość, że rodzina jest bezpieczna. Czy żałuje pan swojej służby? Zapytał Tomek. Stanisław pokręcił głową. Nie. Żałuję tylko, że nie spędziłem więcej czasu z rodziną. Ale służba dała mi poczucie sensu. Wiedziałem, po co wstaję rano. Wiedziałem, że moje życie ma znaczenie. Anna podeszła z herbatą dla wszystkich. Panie pułkowniku, czy mógłby pan opowiedzieć o tym, jak wygląda dzisiaj życie weterana? Samotnie, powiedział szczerze. Większość moich kolegów już nie żyje lub mieszka daleko. Młodzi ludzie rzadko interesują się naszymi historiami. Czasami czuję się jak żywy zabytek, jak ktoś, kto przeżył swój czas. Nastolatki wymieniły zawstydzone spojrzenia, pamiętając swoje wcześniejsze żarty. Ale dziś, dodał Stanisław, patrząc na młode twarze, dziś czuję, że może jednak warto było opowiadać, że może jeszcze mogę coś przekazać. Paweł, który do tej pory milczał, nagle się odezwał. Panie pułkowniku, czy moglibyśmy się od pana czegoś nauczyć? Może regularnie się spotykać? Ola, najcichsza z grupy, nagle się odezwała. Panie pułkowniku, czy moglibyśmy się od pana czegoś nauczyć? Może odwiedzać pana czasami. Chcemy naprawić to, co zrobiliśmy. Stanisław spojrzał na nią zaskoczony.
Chcielibyście to robić? Ale dlaczego? Przecież macie swoje życie, swoje sprawy. Bo pan ma historie, których my nie znamy, odpowiedział Marcin. I bo chcemy być lepszymi ludźmi. Pan pokazał nam, jak bardzo możemy kogoś skrzywdzić naszymi słowami. Tomek skinął głową. Mój dziadek zmarł, zanim zdążyłem go poznać. Może pan mógłby opowiedzieć nam więcej o historii, o prawdziwej historii, o tym, czego nie uczą w szkole. Kasia dodała, a może moglibyśmy też pomóc innym weteranom? Pewnie wielu z nich jest samotnych jak pan. Andrzej, dziennikarz, odłożył notatnik. To wspaniały pomysł. Czy zgodziłby się pan na cykl spotkań? Moglibyśmy to nagłośnić, żeby więcej młodych ludzi mogło usłyszeć pana historię. Stanisław poczuł, jak coś w jego sercu się rozjaśnia. Po raz pierwszy od lat miał poczucie, że jego doświadczenie może być przydatne, że jego życie wciąż ma sens. Ale czy naprawdę chcielibyście słuchać starych historii? Zapytał niepewnie. To nie są stare historie, powiedziała Kasia. To jest nasza historia, historia naszego kraju, naszych dziadków. My o tym nic nie wiemy, a powinniśmy. Anna, kelnerka, też się włączyła. Panie pułkowniku, może moglibyśmy organizować te spotkania tutaj, w restauracji. Właściciel na pewno się zgodzi. To będzie zaszczyt dla naszego lokalu. Starsze małżeństwo przy oknie podeszło bliżej. My też chcielibyśmy uczestniczyć, powiedział mężczyzna. Ja też jestem weteranem, choć z innej epoki. Może razem moglibyśmy opowiadać młodym o historii. Stanisław spojrzał wokół siebie na wszystkie te twarze, młode i stare, pełne zainteresowania i szacunku. Poczuł, że po raz pierwszy od śmierci syna ma cel, powód, żeby wstawać rano. Dobrze, powiedział cicho. Opowiem wam wszystko, co wiem. O wojnie, o pokoju, o służbie, o poświęceniu, o tym, co znaczy być żołnierzem. Ola wytarła łzy. Dziękujemy panu za wybaczenie i za szansę. Tydzień później restauracja pod Orłem była pełna ludzi. Andrzej, dziennikarz, napisał artykuł o spotkaniu z weteranem, który rozszedł się po mediach społecznościowych jak pożar. Młodzi ludzie z całego Krakowa przyszli posłuchać historii Stanisława. Nastolatki, którzy tydzień wcześniej się z niego śmiali, teraz siedzieli w pierwszym rzędzie. Marcin przyniósł ze sobą młodszego brata, Tomek zaprosił kolegów z klasy. Kasia przyszła z babcią, która też miała historie wojenne do opowiedzenia. Nie spodziewałem się takiej frekwencji, powiedział Stanisław do Anny, która pomagała organizować krzesła. Ludzie potrzebują takich historii, odparła, zwłaszcza młodzi. Oni chcą rozumieć świat, ale nikt im nie tłumaczy. Nikt nie mówi im o prawdziwych bohaterach. Stanisław zaczął od opowieści o swoim dzieciństwie w małej wiosce pod Krakowem.
O tym, jak jego ojciec, też żołnierz, uczył go szacunku dla munduru i ojczyzny. O pierwszych latach w wojsku, gdy był młody i pełen ideałów. Najważniejsze, czego nauczyłem się w wojsku, mówił, to, że prawdziwa siła nie polega na tym, żeby być najsilniejszym. Polega na tym, żeby chronić tych słabszych. Na tym, żeby służyć czemuś większemu niż ty sam. Po spotkaniu młodzi ludzie podchodzili do niego z pytaniami. Jedna dziewczyna zapytała o służbę kobiet w wojsku. Chłopak interesował się nowoczesnym sprzętem wojskowym. Inna osoba chciała wiedzieć, jak zostać żołnierzem. Marcin podszedł na końcu. Panie pułkowniku, czy mógłbym zaprosić pana do naszej szkoły? Nasz nauczyciel historii chciałby, żeby pan opowiedział uczniom o misjach pokojowych. Stanisław poczuł dumę i radość. Oczywiście, to będzie zaszczyt. Kasia dołączyła do rozmowy. A może moglibyśmy zorganizować zbiórkę dla weteranów, żeby pomóc tym, którzy są w trudnej sytuacji? Tomek dodał. Moglibyśmy nagrywać pana opowieści, żeby zachować je dla przyszłych pokoleń. 3 miesiące później Stanisław stał przed lustrem w swojej małej kawalerce, poprawiając krawat. Dzisiaj miał ważne spotkanie, prezentację projektu Mosty Pokoleń, który powstał dzięki inicjatywie nastolatków z restauracji. Na jego biurku leżały listy od młodych ludzi z całej Polski, którzy chcieli poznać historię weteranów. Marcin i jego przyjaciele założyli fundację pomagającą weteranom. Organizowali spotkania międzypokoleniowe, zbierali fundusze na pomoc samotnym żołnierzom, nagrywali wywiady z weteranami, żeby zachować ich historię dla przyszłych pokoleń. W restauracji pod Orłem każdy czwartek był teraz Dniem Weteranów. Przychodziło coraz więcej starszych żołnierzy, ale też młodych ludzi chcących poznać prawdziwą historię. Anna została koordynatorką projektu, a właściciel restauracji przekazywał część zysków na rzecz fundacji. Stanisław wszedł do restauracji i zobaczył znajome twarze. Anna, kelnerka, która teraz była jego prawą ręką w organizowaniu spotkań. Andrzej, dziennikarz, który dokumentował wszystkie spotkania i pisał książkę o weteranach. Starsze małżeństwo, które dzieliło się swoimi wspomnieniami wojennymi, a przede wszystkim sześciu nastolatków, którzy z drwali stali się jego najlepszymi przyjaciółmi i współpracownikami. Panie pułkowniku, zawołała Kasia, biegnąc do niego, mamy wspaniałe wieści. Ministerstwo Obrony chce wspierać nasz projekt i dostaliśmy zaproszenie do programu telewizyjnego. Stanisław uśmiechnął się szeroko. Pomyślał o synu Piotrze, o żonie Marii. Gdyby mogli go teraz zobaczyć, byliby dumni. Jego życie znowu miało sens, znowu służył czemuś większemu. Wiecie co? Powiedział do młodych ludzi. Myślę, że Piotr by was polubił. Zawsze mówił, że młode pokolenie ma w sobie więcej dobra niż się wydaje. Trzeba tylko dać mu szansę.
Tomek położył rękę na ramieniu starego weterana. A my wiemy, że pan Piotr byłby dumny ze swojego ojca. Pan pokazał nam, co to znaczy być prawdziwym bohaterem. Ola dodała: I nauczył nas, że szacunek to nie tylko słowa, ale czyny. Stanisław poczuł łzy w oczach, ale tym razem były to łzy radości. Zrozumiał, że czasami najgorsze chwile mogą prowadzić do najpiękniejszych zmian i że szacunek między pokoleniami można odbudować, jeśli tylko ludzie zechcą się nawzajem wysłuchać i zrozumieć. Patrząc na młode twarze wokół siebie, wiedział, że jego misja jeszcze się nie skończyła, że ma jeszcze wiele do przekazania, a oni wiele do nauczenia się.